Ludzie domagają się, Polacy domagają się, polskojęzyczne osoby domagają się, aby wypuszczać coraz więcej takich filmów, które obnażają niestety to, co się dzieje w Polsce i nie da się temu inaczej, że tak powiem, nie da się tego przykryć, okłamać, zakłamać. Pokazujemy prawdę, jaka prawda jest szokująca. Ludzie się dalej pytają, jak to jest możliwe, że w odpowiedniku Auchan w Hiszpanii Hiszpanowi trzeba płacić dwa razy więcej na rękę, ale większość produktów, które przeanalizowaliśmy, jest tańsza tam, tak jak bułki, tak jak różnego rodzaju bułkopodobne wyroby, jak woda, kawa, banany, pomarańcze, mąka, woda, mleko, ryby, jaja, ser, cukier, olej, szynka. Szynka jest trochę droższa, ziemniaki, ryż, piwo, wino, woda. Jak to jest możliwe, że te wszystkie produkty są w Hiszpanii tańsze niż w Polsce? Jak to możliwe, że tylko szynka, że tylko kurczak jest trochę tańszy w Polsce, że pomidory mniej więcej w tej samej cenie lub trochę tańsze są w Polsce aniżeli w Hiszpanii? Ludzie nie dowierzają, jak to jest możliwe, że w Hiszpanii, w której naprawdę, no tam trzeba płacić, szanowni państwo, dwa razy więcej Hiszpanowi za jego pracę netto na rękę, no ale mają ceny niższe w tym samym sklepie. Oczywiście chodzi o Alcampo, czyli chodzi o Auchan. No w Polsce mamy Auchan, no ale w Hiszpanii jest część tego wielkiego, tej wielkiej korporacji Auchan, czyli Alcampo. I robimy te filmy i pokazujemy, co się w rzeczywistości dzieje w Polsce i że już zaraz, za pół roku czy za rok, nie dość, że nieruchomości już są tańsze dwa, trzy, cztery, pięć, sześciokrotnie w utrzymaniu na kredyt i nominalnie sama cena nieruchomości, nawet siedmiokrotnie, to dodatkowo już za pół roku, za rok, za dwa lata takim trybem już właściwie wszystko będzie tańsze w Hiszpanii. Jest to szokujące. Dzisiaj, szanowni państwo, zobaczymy następne produkty, czy jest tam taniej, czy w Hiszpanowi dalej się sprzedaje rzeczy taniej albo w tej samej cenie, mimo to, że Hiszpanowi trzeba płacić dwa razy więcej. Zanim do tego wszystkiego przejdę, oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę, zapraszam do merytorycznego komentowania i oczywiście zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału angielskojęzycznego. Link podałem, szanowni państwo, w opisie. W opisie jest link do mojego angielskojęzycznego kanału. Bardzo proszę o subskrypcję, bo inaczej YouTube nie będzie wybijał angielskojęzycznych produkcji na angielskojęzyczny YouTube. Jeżeli nie będzie tych subskrypcji około tysiąc do tysiąca pięciuset. Dziękuję serdecznie i przechodzę dalej. Zanim przejdę dalej, Łyczek napoju i jedziemy. Co sprawdzimy, szanowni państwo? Co sprawdzimy? Oczywiście trzeba najpierw zrozumieć, jaka jest sytuacja. Proszę zobaczyć, to jest ta Teneryfa, szanowni państwo. Teneryfa, to jest Teneryfa. Na Teneryfie jest po prostu taniej niż w Polsce w sklepach. Większość no, tych produktów, jak widzimy według statystyk, jest tańsza. Teneryfa leży na skraju, jest to hiszpańska wyspa w archipelagu Wysp Kanaryjskich na skraju Afryki, Sahary i Maroka. Przepiękne miejsce, no i już wygląda na to, że jest znacznie tańsze niż niestety nasze sklepy ym, lub stety. No ja nie, ja tutaj Hiszpanom nie to, że zazdroszczę, tylko pokazuję, że po prostu mają taniej i, i tam życie staje się bardzo miłe, prawda, i bardzo fajne, tym bardziej w tak przepięknej, cudownej, no wręcz rajskiej scenerii. To jest właśnie Teneryfa i właśnie w takich miejscach, szanowni państwo, jest taniej i kupić nieruchomość, i ją ogrzać, i ocieplić, i zjeść, i żyć. Już wszystko jest właściwie prawie tańsze tam na Teneryfie, czy na innych hiszpańskich wyspach, czy też miejscach w Hiszpanii. No ale dobra, dosyć tego. I wejdźmy na... I co sprawdzimy? Co sprawdzimy? Tym razem wszedłem oczywiście na nasz translator polsko-hiszpański. Od razu się hiszpańskiego pouczymy. A, proszę bardzo.
Chocolate.
Czekolatę, czekolada, to czekolada tutaj wcześniej wpisałem, żeby Państwa nie zanudzać.
Chocolate.
Aha, tu mamy, e, mamy czekolatę, było wcześniej. W takim razie sprawdźmy, po ile jest czekolada w Hiszpanii, jakże chyba każdy kocha czekoladę. No nie wszyscy mogą jeść czekoladę, ale czekoladę ci, którzy mogą, to raczej wszyscy kochają. No i zobaczmy, po ile jest czekolada. No i tutaj mamy na przykład Milkę, prawda? No mil-, Milka, to fajnie porównać Milkę, bo Milka jest w całej Europie, prawda? Milkę się sprzedaje w całej Europie i znajdzie się wszędzie Milkę, prawda? Bo to Milka, i proszę zobaczyć, Milka sto dwadzieścia pięć gram za euro i dziewięć groszy. sto dwadzieścia pięć gram za euro i dziewięć groszy, prawda? Czyli ile to jest? No jeżeli byśmy liczyli, jeżeli byśmy liczyli, jeżeli byśmy liczyli euraska jeden zero przecinek dziewięć razy cztery przecinek cztery, no to jest to cztery, przepraszam, jeden przecinek zero dziewięć razy cztery przecinek cztery, no to jest to cztery osiemdziesiąt, prawda? cztery osiemdziesiąt. To jest średnia taka ostatnich tam kilku lat. Ale jeżeli byśmy policzyli średnią cztery piętnaście, czyli ostatnich dwudziestu lat, to to jest cztery pięćdziesiąt dwa i dzisiejszym bardzo drogim kursem, no to by było pięć złotych i sześć groszy. No to liczmy, naprawdę liczmy to cztery cztery, prawda? To jest cztery, albo nawet ja bym liczył cztery trzydzieści pięć, czyli cztery siedemdziesiąt cztery, po prostu średnia ostatnich tam, nie wiem, pięciu lat czy coś takiego.
kursu euro przy dzisiejszym zawaleniu. No i widzimy, no mamy czekoladkę za jeden euro dziewięć groszy. Tak, inne czekoladki mamy tutaj. Widzimy, tu są kilogramy, to jest dobrze napisane, bo tutaj kilogram Milki kosztuje osiem euro siedemdziesiąt dwa grosze. E, gdzie mamy jeszcze tańsze czekoladki? Tutaj mamy dziewięćdziesięciogramową, to nie będziemy liczyć, tu kilogramami łatwo policzyć. O, widzimy, proszę bardzo, tutaj Milka, ja to przetłumaczę na polski, to się klika na Google Chromie i na innych wyszukiwarkach chyba też i na polski tłumaczymy, żeby Państwo sobie mogli przeczytać. Czekolada mleczna sto gram, sto gram, sto gram, prawda? jeden czterdzieści cztery. Tu mamy jakąś tanią taką za jeden euro, ale to taka ciasteczkowa. No ale widzimy na przykład tu jest też ciasteczkowa już tylko jeden euro. No widzimy, no za euraska można sobie czekoladkę kupić taką studwudziestogramową. Przy kilogramie to jest osiem trzydzieści trzy. Znajdźmy jakieś może super tanie czekolady, bo tutaj nie wyskoczą nam tylko Milki, ale nam Milki wyskoczyły, fajnie, że wyskoczyły Milki, bo u nas też są Milki i to łatwo porównać, prawda? Więc mamy ten sam produkt dosłownie, prawda? Tak więc może znajdźmy, no Milka następna, proszę zobaczyć, jeden cztery grosze za sto gram, jeden euro i cztery centy. Jakaś może jeszcze tańsza, no chyba tańszej niż jeden euro nie ma. Po prostu nie opłaca się na półkę wrzucać pewnie. No widzimy, no biała za jeden euro i osiemnaście centów. No tak, to jest chyba najtańsza. O, jest to dziwne, ale tu same produkty w ogóle wyskoczyły Milki. No dobra, wyskoczyła nam sama Milka, chyba zaznaczyłem samą Milkę. No to e, tutaj też czekolada, czekolada Milka. Też wyskoczymy, może nam wyskoczy czekolada Milka. E, I będą same Milki i zobaczymy, po ile są same Milki na polskim Auchan, prawda, bo pamiętajmy, Alcampo jest częścią, e, Alcampo, e, o nie wyskoczyły, czekolada, e, czekolada, czekolada gorzka taka i owaka. E, Alcampo jest częścią, tam się nazywa Auchan Alcampo, Alcampo jest częścią tam e, Auchan, prawda? Nie wiem, czy to, to mniej więcej tak w świetle prawa można pewnie nazwać. No i mamy, no u nas te czekolady troszeczkę są innej wagi. Tutaj mamy czekoladę na przykład dwieście pięćdziesiąt gram, aż taką dużą, więc my tego nie zmierzymy. No ale w kilogramach możemy zmierzyć, prawda? Tamta Milka była po dziewięć, czy po ile ona była najtańsza? osiem siedemdziesiąt dwa na euraski. No to tutaj możemy w kilogramach zmierzyć. Na przykład tutaj mamy czekoladę, no dobra, tylko Milkę znajdźmy, bo tutaj mamy taką Milkę, a gdzie jest Milka mleczna? Znajdźmy Milkę mleczną. No i mamy Milkę mleczną. Nie, to są duże. Wiem, co zrobimy. Poszukamy na tym Auchan od najniższej ceny.
I poszukamy to w ten sposób. No niestety te aplikacje takie są, że są jakie są, że ciężko je, e, ciężko je poustawiać. Czasem po prostu nie wyskakują produkty. E, poszukajmy, no pewnie Milka będzie minimum cztery złote. Podejrzewam, że Milka będzie mniej więcej w tej samej cenie co aż pięćset produktów czekoladowych lub z zawartością czekolady jest. No i mamy, dobra. Mamy naszego Wedla. No mamy naszego Wedla. Eee, znajdźmy. Dobra, Milkę tylko porównamy najpierw, no bo tam wyskoczyła Milka. Eee, tutaj mamy Wawel, Wedel. Widzimy, że Wedla i Wawla są dosyć tanie, znaczy tanie, no osiemdziesiąt centów, tak? Czyli, no ale chodzi o to, żeby porównać Milkę. Widzimy, są po cztery złote. Dobra, i mamy Milkę. A nie, to dalej jest Wedel. Dalej czekolada Wedel, Wedel, Wedel. Widzimy, że Wedla jest tańsza niż Milka. Wyroby Wedla są bardzo dobre. Mają bardzo dużo wyrobów takich różnych, różnistych w ostatnich latach im się pojawiły, przepyszne. Dobra, jest Milka. No i widzimy, no najtańsza Milka, ile to jest? sto gram. A, no bo tam sprzedają sto gram, sto dwadzieścia gram, prawda? No, no i widzimy, widzimy tutaj wprost, że za kilogram jest czterdzieści cztery złote i osiemdziesiąt groszy. Czyli po tym średnim kursie jest to dziesięć euro. A u nich najtańsza jest, tutaj widzimy osiem siedemdziesiąt dwa, a tu ciasteczkowa, dobra, ciasteczkowa się nie liczy, no ale widzimy, zwykła mleczna, sto dwudziestopięciogramowa jest po euro dziewięć, ale kilogram to jest osiem siedemdziesiąt dwa. Licząc po cztery cztery, po cztery cztery, cztery złote i czterdzieści osiem groszy, no to tutaj mamy, że kilogram białej jest dziesięć euro i tutaj mamy coraz drożej. E, tutaj czterdzieści siedem, widzimy to po zawyżonym kursie, tutaj to jest jedenaście euro za kilogram, czyli widzimy, że Milka, znajdźmy czekoladową Milkę, znaczy mleczną Milkę, bo tutaj są biała Milka z jakimiś dodatkami Milka, znajdźmy zwykłą mleczną Milkę, no nie wyskakuje żadna mleczna Milka, mleczna Milka będzie droga, po prostu jest mleczna z mleka alpejskiego, a jest po cztery czterdzieści, widzimy dziesięć euro, tak? dziesięć euro przy kursie czterdzieści cztery osiemdziesiąt, nie? A u nich przy kursie, yy, licząc, gdybyśmy nawet policzyli dzisiejszy kurs, szanowni państwo, widzimy tą Milkę po cztery przecinek czterdzieści, czterdzieści cztery złote, proszę zobaczyć. Gdyby policzyć Milkę po cztery przecinek czterdzieści osiem po dzisiejszym kursie zawalonym, podzielić na cztery przecinek sześćdziesiąt pięć, no to u nas Milka kosztuje dziewięćdziesiąt sześć centów. U nich Milk, ale to jest, przepraszam, ale to jest, bo u nas jest sto gram, a u nich jest sto dwadzieścia pięć, widzimy? Ja, to u nich nadal jest tańsza. U nich Milka, czekolada Milka jest tańsza po prostu.
I dobra, to zróbmy tak, to zróbmy tak, to zróbmy tak. czterdzieści, czterdzieści cztery przecinek osiem podzielić przy kursie, szanowni państwo, średnim, przy kursie średnim cztery przecinek piętnaście, u nas kilogram takiej milki kosztuje dziesięć euro siedemdziesiąt dziewięć centów, a właściwie osiemdziesiąt centów, tak? Czyli jedenaście eurasów u nas kosztuje po średnim kursie euro dwudziestu lat, czy tam piętnastu lat, tak? A u nich kosztuje osiem siedemdziesiąt dwa, czyli u nas kilogram milki jest o mlecznej jest o dwa euro droższy. Nawet gdyby liczyć kurs, ten taki straszny cztery czterdzieści, no to i tak kilogram milki kosztuje dziewięć euro i osiemnaście centów. A u nich kosztuje, szanowni państwo, osiem euro i siedemdziesiąt dwa centy kilogram milki mlecznej. Czyli u nich czekolada jest po prostu tania. Nawet jeżeli policzymy przy dzisiejszym zawalonym kursie chwilowo, chwilowo cztery sześćdziesiąt pięć, no to i tak kilogram milki kosztuje dziewięć sześćdziesiąt trzy, a u nich osiem siedemdziesiąt dwa. Proszę sobie to wyobrazić, że milka w Hiszpanii jest tańsza mleczna, w zależności nawet do dwóch euro za kilogram. Już dalej nie ma po co sprawdzać, mi się wydaje, bo nie ma po co sprawdzać. Nie ma po co. Milka, czyli Niemc, niemiecka czekolada, Milka, to jest chyba niemiecka czekolada, czy szwajcarska, już sam nie wiem, no ale kojarzy się z Niemcami. Ta czekolada jest droższa w Polsce, mimo to, że w Polsce można płacić w Auchan dwa razy mniej na rękę Polakowi niż w Auchan, czyli Alcampo w Hiszpanii. Proszę sobie to wyobrazić. Oczywiście mamy jakieś inne tańsze czekoladki, bo proszę zobaczyć, mamy tańsze czekoladki, tutaj był Wawel, no ale ten Wawel jest właśnie w tym, proszę zobaczyć, to Wedel znaczy, jest Wedel, tak? Wedel jest tańszy, proszę zobaczyć, Wedel po trzy dziewięćdziesiąt osiem, czyli to jest taka cena czekolady z Hiszpanii, tej Milki, prawda? trzy dziewięćdziesiąt osiem, Wedel, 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 a jeszcze tańsza jest Wawel. Jeszcze tańsza jest Wawel. Proszę zobaczyć, Wawel jest po trzy siedemdziesiąt osiem, tylko to nie jest mleczna, tylko jakaś tam nadziewana. No i mamy trzy siedemdziesiąt osiem, Wawel, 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 Wedel trzy siedemdziesiąt cztery, tak, czterdzieści jeden pięćdziesiąt sześć za kilo. Genialne jest to podawanie cen za kilo. To jest po prostu niesamowite. Naprawdę bardzo mi się to podoba. Lubię transparentność za to Auchan, że oni muszą, i wiadomo, że to oni są prawem zmuszeni, jeżeli chodzi o kilogramy chyba, ale generalnie wchodziłem na różnego rodzaju dyskonty i nie są w ten sposób transparentni, szanowni państwo.
No i widzimy, proszę zobaczyć, mamy, no dobra, tu już ta jakaś Auchan Milk, no jest za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć jakaś czekolada mleczna, to nie jest chyba produkt czekoladopodobny, no ale to jest najtańsza, najtańsza, prawda? To są takie najtańsze czekolady. No dobra, ale weźmy w takim razie czekolatę jakiekolwiek. Czokolatę, czekolatę. Jak zobaczymy, yy, a teraz mi mm, niestety mi pokazuje prze... Aha, dobra. Czekolada, widzicie, bo mi pokazuje zjadła Milkę, trata tata, czoko, czoko, czokolatę. Ciemna czekolada mi wyskoczy, a ja bym chciał, żeby po prostu czekolada wyskoczyła mleczna. To weźmy czekolada mleczna, może mi wyskoczy. Czekolatę con leche, o, widzimy? Con leche. Ciekawe, czy to w ogóle będzie czekolada jakakolwiek. Żeby nam wyskoczyła po prostu con leche nam wyskoczyła. Czekolada con leche, czekolada z mlekiem. O, dobra, jest Milka, dobra. A może będzie jakaś tańsza czekolada? Czyli wiemy, że Milkę kupimy taniej tam. No ale poszukajmy jakiś inny rodzaj czekolady, który by był tańszy niż Milka. Poszukajmy. No u nas, żeby kupić y, czekoladę w cenie Milki w Hiszpanii, trzeba kupić Wawel albo, albo Wedel, prawda? A tutaj szukamy i nie ma innej czekolady. Ale wiemy już, że wiecie, no czekolada jest też w tej samej cenie. To wiemy, prawda? Że y, te kity o tym, że tam, nie wiem, w Polsce jest tanio, a tam, nie wiem, jest drogo, no to to jest kłamstwo, prawda? To jest jedno wielkie kłamstwo. Generalnie Polakom się nawaliło takie głupoty do głowy, jak kiedyś nam walono, że jajko jest niezdrowe, a margaryna jest lepsza od masła. Tak w latach tam yy, pomiędzy dziewięćdziesiątym a dwutysięcznym rokiem, prawda? Yy, gdy ja byłem dzieckiem, to nam wmawiano, że jajka są niezdrowe, że są B, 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 a yy, szanowni państwo, następnie, że margaryna jest lepsza niż masło. Proszę sobie wyobrazić, takie kocopoły nam wciskano, że jakiś sztuczny wyrób jest lepszy niż masełko. No i widzimy, no nie ma innych czekolad, może tak silna Milka jest w Hiszpanii, że tych czekolad zbytnio nie ma, może są tak ugadani. Widzicie, jest tutaj dużo jakichś takich Milka, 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 no to jest wszystko Milka, ja nie chcę Milki. Ja chcę jakąkolwiek czekoladę, co Hiszpanie nie mają czekolady swojej. Widzicie, bo same Milki, same jakieś takie zagraniczne czekolady, czekolada Może zobaczmy czekolatę negro w takim razie, bo negro, czekolatę, negro. Eee, mleczna, czekolada mleczna, no. Nie no, wyskakuje to czekoladą coś takiego. Eee, zrobimy tak. Zrobimy tak, że odświeżymy czekolatę. Czekoladka, no kto nie lubi czekoladki, no. Każdy czekoladkę by sobie zjadł. I widzimy, tu, tu są różnego rodzaju czekolady i specjalnie nawet sin, chocolate sin azúcar, kopa. Mm, no, nie, nie wiem. Zobaczmy w takim razie czekolady czarne. Czyli czekolady gorzkie. No, no i proszę zobaczyć. Mamy za kilogram czekolada gorzka dziesięć, czterdzieści osiem, czterdzieści, e, czyli jeden eurasek, osiemdziesiąt pięć procent. I tu jest taki problem, że też z czekoladami gorzkimi jest problem taki, że trzeba patrzeć na te procenty, prawda? Bo czekolada może mieć siedemdziesiąt procent czekolady, albo osiemdziesiąt pięć procent, albo tam dziewięćdziesiąt procent, prawda? No i widzimy, że są po jeden euro, prawda? No czyli taka przystępna, no cała masa czekolad po jeden euro, po dziesięć euro. No i widzimy na, na przykład najtańsza taka auchan, tutaj nie wiem, czy Państwo widzą, po prawej stronie. Yy, tutaj mamy na, najtańsza taka auchan, tutaj teraz narysuję. Produkt alcampo, tableta de chocolate negro, czyli popatrzmy, pięć dwadzieścia siedem za ki-, kilo, tak? Czyli bardzo tanio, bo to jest pięćdziesiąt centów za sto gram czekolady, tak? To jest pięćdziesiąt centów za sto gram czekolady, czyli dwa dwadzieścia, pięćdziesiąt pięć procent kakao, czyli taka, wiecie, fuj fuj, tak? Czyli ca-, reszta jakiś tam olej albo coś. Yy, szukamy pomarańczowa, tu jakiś lemon, no, no są po euraska. Czy znajdziemy jakieś tańsze niż pięć euro, znaczy stuprocentowe, widzicie, o to chodzi, żeby sprawdzić, jaka jest czekolada, jakiej jakości, jakiej jakości jest czekolada, prawda? Bo widzimy, popatrzcie, ile tych czekolad jest yy, zwyczajnie takich czarnych, prawda? Czarnych, czyli gorzkich. No cała masa jest, po, dużo jest po jeden euro, no a cała masa jest po dwa euro, czyli po osiem dziewięć złotych, no to są mniej więcej, widzimy, tu też jest po jeden euro. Ja po prostu szukam jakichś super tanich, prawda? O to chodzi, że szukam jakichś takich może ich lokalnej firmy, że to będzie jakoś super taniej, prawda? Może coś, jakiś ich odpowiednik Wawel czy Wedel, chociaż Nie wiem, czy to jeszcze dalej polskie jest, no ale w Polsce mamy fabryki, prawda, tego Wedla i Wawel też mamy w Polsce fabryki. W Sopocie, na Monciaku jest Wedla lody i tak dalej, tam ta czekolada tak pływa. To chyba polskie, znaczy polskie na pewno tu produkujemy, prawda? Dobra, i popatrzmy, tutaj jest trzynaście trzydzieści. Nie no, te czekolady gorzkie widzimy, że wszystko jest, mamy gorzkie czekolady po mniej więcej najmniej dziesięć euro za kilogram. No dłużej po prostu nie będę szukał, żeby nie zanudzić. No ale wiemy, że jak chcemy zjeść czekoladę gorzką i cofniemy się tutaj na sam początek, yy, na sam początek, jeżeli się cofniemy, proszę zobaczyć. Jeżeli się cofniemy na sam początek, yy, może oni mają tutaj w filtrach, przetłumaczę na polski, może mają w filtrach, żeby pokazywało mi yy, tanie. Yy, marka Alcampo, produkty Lindt. Yy, nie, nie będzie. Dobra, i widzimy, że jest yy, najtańsza czekolada firmy Auchan po osiem czterdzieści, prawda, mamy za kilogram lub po dziesięć czterdzieści za kilogram osiemdziesiąt pięć procent, a za osiem czterdzieści, za dziesięć czterdzieści osiemdziesiąt pięć procent czekoladki, a za osiem czterdzieści siedemdziesiąt dwa procent czekolady w czekoladzie. Przepraszam, łyczek kawy. Mm. Przepraszam, herbata. Mm. Herbatę piję, bo to wieczór, to po nocy nie będę kawy pił. Dobra, i zobaczmy w takim razie w Polsce, jakie mamy porównanie. Czekolada gorzka. Co ten nam Auchan zaserwuje i mamy Terravitę. No to samo, no to mamy Terra... O, Terravita też jest polska. Z... <clears throat> Zawsze były w, w tych stoczniowych paczkach Terravity kiedyś. Bardzo dobre mają czekolady też. I widzimy pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć złotych, no to jest piętnaście euro. No to żeby była tak tania czekolada gorzka jak w Hiszpanii, no to musimy znaleźć jakąś gorzką czekoladę, na przykład firmy Auchan, która ma te siedemdziesiąt dwa czy osiemdziesiąt pięć procent za te dziesięć euro, czyli czterdzieści cztery złote, albo nawet za trzydzieści dziewięć złotych. No to szukamy najtańsze za kilogram. No i jest Wawel. Ale ile ona ma? siedemdziesiąt procent widzimy, czyli takiej gorszej jakości, bo te takie najwyższe mają dziewięćdziesiąt procent albo osiemdziesiąt pięć procent, a te siedemdziesiąt to są takie, to też są dobre, no ale takie najgorsze to mają te pięćdziesiąt procent. No i widzimy, o jest, widzimy, ale popatrzmy, yy, obok mamy czekoladę marki Auchan, ale to jest bio niby i ona kosztuje Widzimy i ona kosztuje tutaj bardzo drogo, prawie dwadzieścia euro za kilo. No ale Wawel siedemdziesięcioprocentowa, tania, czterdzieści dwa złote, czyli tyle samo, czyli dziesięć euro, dziewięć i pół euro, prawda? No ale mamy też obok Wedel, Wawel z Wedlem konkurują z niskimi cenami. No i Wedel, no ale ta Wedel ile ma procent? Widzicie, nie jest z orzechami jest, gorzka z orzechami i nie jest napisane, ile ma procent. Nie widzę, żeby miała napisane, ile ma procent e, czekolady w czekoladzie. No i tutaj mamy Dark Auchan, jakaś ultra tania. A, bo tam też była jakaś ultra tania po pięć euro. Widzimy i tutaj też jest po pięć euro, prawda? No w tej samej cenie właściwie. No Terravita jest po pięćdziesiąt pięć, czyli tam po trzynaście euro. Prawda? Ale też siedemdziesiąt procent. No ale sprawdźmy, gdzie jest, czy osiemdziesiątkę piątkę znajdziemy gdzieś po... O, Wawel, proszę bardzo, Wawel jest, ale to sto procent z czekolady. W czekoladzie za sto trzydzieści dziewięć złotych za kilo. Sama czekolada w czekoladzie. No i tutaj widzimy jest Wedel, yy, czekolada gorzka o smaku espresso, czyli z kawą może nawet, prawda? No ale nie widzimy, ile ma procent, prawda? No nie widzimy, ile ma procent czekolady w czekoladzie, więc nie możemy jej porównać. Nie możemy porównać takiej czekoladki. Szukamy taniej osiemdziesięcioprocentowej. osiemdziesiąt pięć procent musi być jakaś tania. Tak? Tu Wedel znowuż, dużo produktów Wedla mamy, no ale tu też nie widzimy, ile tu ma procent. No po prostu trzeba znaleźć jakąś osiemdziesięciopięcioprocentową, żeby mia-, była po czterdzieści cztery złote, żeby była w takiej samej cenie, prawda? Tutaj następny jest Wedel, no ale nie widzimy. Wedel, wrzućcie, ile wasza czekolada ma procent czekolady. Aha, bo to jest nadziewana. No to po co w sumie wrzucać? No, na razie nie ma, ale wychodzi na to, że nawet... O, mamy, Wedel jest. Wedel gorzka osiemdziesiąt procent, tylko że tamta miała ile? osiemdziesiąt pięć procent. Osie-, tutaj widzimy, czy, czy, a to jest, ale to jest y, marki Auchan. No, marki Auchan, więc to taka, wiecie, może być kiepska, tak? No, jak dla mnie te ceny czekolady po prostu są takie same, czyli ni to drożej, ni to taniej, prawda? Wiadomo, można kupić drogi produkt, można, mi się wydaje, że dużo jest drogich u nas, no ale o, mamy wa-, Wawel, widzicie, siedemdziesiąt procent, jaka droga, osiemdziesiąt, akurat taki rodzaj, osiemdziesiąt prawie złotych, prawda? No, Terravita jest, widzimy, Terravita siedemdziesiąt procent po czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt groszy, tak? Po prostu czekolada, sprawdźmy jeszcze raz, no tutaj mamy po trzydzieści za kilo, tu mamy po ile? Tu mamy po dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć, po osiem siedemdziesiąt Nestle widzimy jest. Popatrzcie, po Nestle jest sto, yy, ale też nie jest napisane, ile jest ten. Yy, Tu po dwanaście czterdzieści, tutaj po dziesięć widzi, widzimy, Euraskis jest osiemdziesięcioprocentowa, osiemdziesięciopięcioprocentowa po dziesięć euro.
No po prostu ich czekolada jest w tej samej cenie co nasza, może tańsza, może trochę drogo, no w tej samej cenie po prostu. No jak chcemy, kupimy tanio, jak chcemy, kupimy drogo, no i tyle. O, następna dziewięć osiem. No po prostu zamykamy temat, szanowni państwo, czekolada jest w tej samej cenie, albo nawet tańsza, albo w tej samej cenie. Zamykamy temat, ale płacić można e, dwa razy więcej i żyć w takiej scenerii, gdzie nie trzeba gazu, gdzie nie trzeba, wiecie, tyle tej elektryczności i tak dalej, czyste powietrze. No szanowni państwo, ja nie wiem, w którą stronę pójdziemy, ale wiem jedno, że zapraszam Państwa do obejrzenia następnego filmu, który pokazał się na ekranach Państwa monitorów, a jeżeli chcecie porównać inne produkty, na przykład wódki, piwa, wina i wszystkich tych produktów, o których mówiłem, to dołączę linki do wcześniejszych filmów. Zobaczycie, że woda, kawa, banany, pomarańcze, mąka, woda, mleko, ryby, jaja, ser, cukier, olej, ziemniaki, ryż, yy, piwo, wino, woda jest w tej samej cenie co w Polsce, a nawet znacznie tańsza, nawet są rzeczy tańsze trzy czterokrotnie, jak wino na przykład. Szanowni Państwo, zapraszam do obejrzenia tych filmów i zapraszam do obejrzenia tego filmu, który pojawił się na ekranach Państwa monitorów. Przede wszystkim zapraszam do zasubskrybowania tego kanału. Pozdrawiam i do usłyszenia już wkrótce.